Dzień dobry, witam na kanale Tysi Świat. Kolejny dzień i kolejna nasza podróż i kolejne zwiedzanie. Tym razem udajemy się do miejscowości Omiš. Tam chcemy troszkę pozwiedzać, chcemy się udać na fortecę, zobaczyć piękny widok na cały Omiš, a następnie podjedziemy sobie do Splitu. Co prawda w zeszłym roku już zwiedzaliśmy Split i można to, ten filmik zobaczyć we wcześniejszych naszych filmach. Ale Split tak mnie urzekł, że będąc tak blisko musiałam ponownie zajrzeć do Splitu i pospacerować tymi wspaniałymi uliczkami. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Poza piękną starówką oraz wspaniałym widokiem tych otaczających gór, w Omišu można pozwiedzać różne fajne, ciekawe miejsca. Postanowiliśmy się troszkę powspinać i udaliśmy się na twierdzę Mirabella.
W upał no ciężko się tam wchodzi, ale naprawdę, naprawdę warto, bo widok jest przecudowny, także każdemu polecam się troszkę powspinać. Jadąc do Splitu, oczywiście musieliśmy się przejechać tym słynnym mostem, także no robi wrażenie jak najbardziej. Pamiętajcie, będąc w Splicie, aby o te, tego pana tutaj, co stoi, chwycić za tego wielkiego palucha, pomyśleć sobie życzenie, a jak się mocno potrze ten palec, to się do Splitu wróci. Jak widać, mocno, mocno tarłam i w Splicie jestem z powrotem.
Dziękuję, że obejrzałeś, obejrzałaś mój film. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do subskrypcji, łapka w górę. Dziękuję.